Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dziś będzie rzecz o stymulowaniu kreatywności oraz znajdywaniu inspiracji. Dzisiejszy filmik dedykuję przede wszystkim różnego rodzaju osobom, które albo wykonują prace kreatywne, wymagające właśnie pomysłów, nowych spojrzeń, nowych idei. Dedykuję artystom różnego rodzaju, czy to grafikom, muzykom, tekściarzom, no po prostu z każdej dosłownie możliwej dziedziny, tancerzom, aktorom teatralnym, wszystkim ludziom, którym kreatywność i nowe idee, nowe spojrzenia są bliskie, są potrzebne, bo stanowią jakiś taki bodziec, którego potrzebują często, żeby stworzyć jakieś kolejne ciekawe dzieło. Dzisiaj będzie o tym, jak metoda Remote Viewing, którą się tutaj zajmujemy, może pomóc Wam właśnie w kreatywności, może pomóc Wam w znalezieniu tej inspiracji do napisania kolejnej fantastycznej powieści, do opracowania jakiejś koncepcyjnej pracy artystycznej, albumu muzycznego, cokolwiek to jest. Jeżeli szukacie inspiracji, szukacie nowych wglądów, nowych pomysłów, to to jest właśnie to podejście. Dlaczego? Otóż w Remote Viewing generalnie eksplorujemy czas i przestrzeń przy pomocy bardzo specyficznych metod, gdzie osoba rozpoczynająca sesję tak naprawdę dostaje tylko numerek, za którym kryje się jakaś rzecz i ma za zadanie mocą swojego umysłu dojrzeć, zobaczyć, wyczuć, co się kryje za tym numerkiem, co jest skojarzone, jaka idea. To może być wydarzenie historyczne, może być wydarzenie w czasie i przestrzeni po prostu gdzieś umiejscowione, może to być obiekt, może być to wręcz idea, jakiś większy koncept, na przykład wpływ czegoś na coś, dowolna rzecz, którą jesteśmy w stanie ubrać w krótkie sformułowanie, wypowiedzieć ją w formie jednego, dwóch zdań, które opisują zagadnienie, które chcemy zbadać, możemy to umieścić jako pytanie również w remote viewing i możemy rozpocząć sesję. A taka sesja zawsze wiąże się też z tym, że dzięki temu, iż wykonujemy sesje w ogóle grupowe, ale każdy niezależnie bada, każdy remote viewer niezależnie postrzega ten sam badany w trakcie jednej sesji cel, tak działamy właśnie na naszych zajęciach, to dzięki temu po takiej sesji, gdzie każdy osobno badał dane zagadnienie, każdy przez pewien swój pryzmat też ten pryzmat osobisty, pryzmat własnej percepcji, własnego doświadczenia, własnych skojarzeń, własnych symboli, różnych elementów. Troszeczkę przez to każdy z nas troszeczkę inaczej postrzega pewne rzeczy. Są tam punkty wspólne i po prostu są punkty wspólne, które no, świadczą o tym, że wspólnie badaliśmy daną rzecz, natomiast te odmienne spojrzenia też gdzieś tam znajdują swój wyraz i są gdzieś zawarte w tych relacjach, które pozostają nam właśnie po przeprowadzonej sesji. Wszystko to zapisujemy w trakcie prowadzenia sesji, więc potem mamy dostęp do tego materiału. No i właśnie, i tutaj wyobraźnia jest tylko limitem, więc jeżeli macie wyobraźnię i potraficie sobie wyznaczyć cele, to mogą być cele związane z badaniem życia po życiu, jakiejś przestrzeni niefizycznych, przestrzeni duchowych, czy to znanych po prostu mitologicznie, historycznie, czy z jakichkolwiek innych źródeł przekazów, czy to są jakiekolwiek osoby lub postacie, również te w jakiś sposób tajemnicze, no niech to będą na przykład cywilizacje pozaziemskie, jakaś konkretna lub w jakimś ramach ujęte. Różnego rodzaju wydarzenia i aspekty duchowe, czy to dotyczące jednostki, czy zbiorowości, no cokolwiek to będzie. Możemy to eksplorować i to, co pozostaje nam po sesjach bardzo często, ja dlatego dzisiaj nagrywam ten odcinek i mówię o tym, o takim pomyśle na to, żeby wykorzystać to również w celach właśnie potem kreatywnych, ponieważ to, co nam na tych sesjach wychodzi, nadaje się na fantastyczne często scenariusze, na fantastyczne książki. Jeżeli ktoś chciałby napisać, no powiedzmy, powieść, która by jakieś aspekty związane z Atlantydą miała, na przykład. Można zrobić sesję na temat Atlantydy, zresztą wykonywaliśmy i mamy trochę fajnych materiałów, może za jakiś czas tutaj udostępnię. I właśnie można takim wglądem czasami dostać się do informacji, których nie ma w literaturze dotychczasowej, a które są ciekawe i błyskotliwe w jakiś sposób i które by się dobrze nadawały do tego, żeby zawrzeć coś w takim artystycznym dziele. A jak wiemy, twórczość artystyczna jest tym atrakcyjniejsza często, jeżeli stoi za nią jakaś substancja, coś prawdziwego, coś autentycznego. Także jeżeli interesuje nas na przykład science fiction, mnie bardzo interesuje, lubię tą dziedzinę, to My tam nie szukamy, przynajmniej ja nie szukam tam czegoś totalnie oderwanego od rzeczywistości, tylko wręcz przeciwnie, czegoś, co uznam za stymulujące, ponieważ dające się jakoś przełożyć na pewne realne aspekty życia, coś, co jest na przykład bardzo dobrym pomysłem na stworzenie jakiegoś rozwiązania, jakiejś technologii, jakiegoś rozwiązania społecznego i tak dalej, i tak dalej. Więc ja poszukuję często w dziełach artystycznych inspiracji do tego, żeby i łącznika, który jest taką substancjonalną, taką namacalną rzeczą wartościową w tym wszystkim, poza jakąś fikcyjną otoczką, poza jakimś atrakcyjnym, zróżnicowanym, barwnym otoczeniem czy scenariuszem, szukam czegoś, co uznaję za autentyczne. I ta autentyczność czasami może być właśnie w aspekcie duchowym, że jakieś wartości duchowe na przykład w dziele fikcyjnym odnajduję i te wartości duchowe, one do mnie trafiają, mnie wzbogacają i dzięki temu no, czuję w jakiś sposób rozwój i czuję w jakiś sposób taki wewnętrzny rozkwit. No i właśnie do tego nadają się te materiały często i zwłaszcza jeżeli intencjonalnie będziemy pod coś takiego tworzyć sesję, pod coś takiego układać sesję remote viewing, można to robić i można po takich zajęciach, które odbywamy, po prostu wyjść z nich z pomysłami, z ideami, ze scenariuszami i te scenariusze, no, z mojego punktu widzenia, jeżeli badamy w remote viewing, to one są no, prawdziwe, po prostu prawdziwe, nawet jeżeli dotyczą pozamaterialnych miejsc, istot, wydarzeń i tak dalej, są prawdziwe, ale jeżeli ktoś właśnie chce potraktować je tylko jako ciekawy scenariusz, to już na tym polu się to nadaje do tego, żeby z tego skorzystać, to zastosować. Nie musimy od razu wierzyć, że faktycznie odwiedziliśmy cywilizację pozaziemską. Możemy uznać, że to była ciekawa, stymulująca wizja i coś, co dało nam do myślenia. I jeżeli tak to potraktujemy, to również możemy na tym skorzystać i nasi potem czytelnicy, słuchacze, po prostu inne osoby, które nasze dzieło, naszą twórczość będą gdzieś tam konsumować, po prostu również mogą wtedy dostrzec coś inspirującego. I zauważcie, że te największe ciekawe dzieła przeszłości, one często, i tutaj mam na myśli, również wracam myślami do fantastyki naukowej, one często miały jakieś takie profetyczne elementy, że często twórca, autor przewidział jakieś powstanie technologii, czasami były tam po prostu bardzo zaskakujące rzeczy. Myślę, że dlatego, iż wielu artystów po prostu nawet w ten intuicyjny, pozaświadomy sposób gdzieś tam szczytuje z tej przestrzeni różne informacje i dlatego one są potem w tych w książkach, w filmach i tak dalej, ponieważ przez scenarzystów, przez twórców zostały gdzieś odebrane z przestrzeni. A to, co robimy w remote viewing, to uczymy się świadomie, właśnie świadomie sczytywać te rzeczy, świadomie po nie sięgać i na zawołanie mieć praktycznie wgląd w konkretne tematy, które nas interesują i w konkretne informacje. Więc myślę, że to jest taki bardzo, bardzo dobre podejście, bardzo dobra struktura do tego, żeby znajdywać właśnie ciekawe, inspirujące i pobudzające naszą kreatywność rzeczy. Właśnie poprzez sesję Remote Viewing, na które serdecznie zapraszam. Zapraszam na zajęcia, na których uczę od podstaw, jak działa, co należy robić i przekazuję kompleksowo wiedzę na temat Remote Viewing i wykonujemy przede wszystkim te sesje, które uczycie się potem jako właśnie praktykujący wykonywać i macie z tego to doświadczenie, te wizje, te wglądy, które są potem często bardzo cenne i bardzo w jakiś sposób transformujące mogą być. Tyle dzisiaj. Łapka w górę pod filmem, pamiętajcie. Zapraszam do komentowania, do napisania czegoś miłego, co zawsze jest cenne i podbija wartość filmu w wyszukiwarce i jest dla mnie sygnałem do tego, że fajnie jest kolejny materiał dla Was w miarę szybko przygotować. Do usłyszenia, trzymajcie się ciepło, cześć.